Tak, dzisiaj na trening przychodzi Amstaff. Na pierwszą lekcję Tobi, zwróćcie uwagę na niego, jaki stoimy w miejscu. Zwróćcie uwagę na niego. W jakim on jest wieku?
Yy, półtora roku.
Półtora roku. Jak Tobi, tak?
Tobi, no.
Tobi! Tobi! Oj, nie reaguje. Tobi! A chodź tu do mnie, chodź tu z nim, chodź tu, chodź tu. Ładnie, Tobi. Super, Tobi. Cześć, mój piękny. No jeju. Super piesek. Wiesz co, wykorzystamy to. Chyć tu komórkę. Nakręcaj na nas. Załączone jest. Tobi. No, a, no cześć, kochanie. Pięknie, no tak. Może skakać po Jurku. Super, Tobi. Muszę się z nim, wiesz, zintegrować. Tobi, okej, okej. Tobi, super. Dobry piesek, tak. Dobry piesek, no piękny mój Amstaff. Tobi, okej, no super. Pięknie. Super sprawa, widzisz, mowa ciała, no nie? Ogonek chodzi. Znaczy teren, wiesz, bo pierwszy raz jest, teren znaczy. Tobi! Tobi! Okej, no pięknie, tak. Dobry pieseczek, piękny amstafeczek. Jak psa przywołujemy, nie dajemy siad. Dlaczego? Dlatego, że pies to ma robić z przyjemnością. Usadzamy psa wtedy, kiedy widzimy jakieś zagrożenie, tak? Tobi, do mnie! Okej! No pięknie, ty jak bolo z Bydgoszczy. Super mój Tobuś, tak! Tobi, okej, do mnie, super! Pięknie, tak, dobry piesek. A chodź tu z Tobuś, no pięknie, tak, okej, pięknie, super. Okej, super, tak. Tobi, okej, pięknie, tak, Tobi, okej, super, Tobi, stoimy w miejscu. Super. Zobaczymy, jak będzie z patykiem, czy puści, czy nie. Okej, pięknie! Najważniejsze na pierwszym spotkaniu z psem jest zdobyć zaufanie psa. Pies ma robić wszystko na treningach z przyjemnością. Pies ma na treningach się bawić. Pies na treningach ma być szczęśliwy. To jest rasa, naprawdę piękna rasa. Ludzie się, okej, Tobi, boją tych psów, tak? To wiesz, różne sytuacje też w życiu są, ja też, Tobi F. Też różne miałem, że tam zostałem ugryziony, czy tam coś, ale to jest kwestia wszystko wychowania psa. Rozumiesz, o co chodzi?
Tobi, zostaw patyczek, chodź do Jurka. No pięknie, no mój półtoraroczny Amstafek. Zauważyłeś, ja mu nie daję siadania komendy. On ma robić pies z przyjemnością. Tak jak tłumaczyłem, dajemy siadanie w momencie, kiedy widzimy zagrożenie, czyli nie wiem, przejeżdżające auto i tak dalej, no nie? My na tych treningach będziemy budować pozycję lidera, bo taki Amstaff, jak każdy inny pies, musi mieć przewodnika w stadzie. Rozumiesz? Zwróć uwagę, okej. On w miarę treningu, w miarę lekcji będzie coraz więcej na nas spoglądał. Dlaczego? Dlatego, że tymi ćwiczeniami budujesz przewagę nad psem. Ważną rzeczą jest też modulacja tonem głosu, ale to wszystko wytłumaczę. Tobi, wróć! Okej, pięknie! No pięknie! Jak ja bym podszedł do tego psa od razu z jakimiś ćwiczeniami tam siad, paruj, zostań czy cokolwiek, no nie? To ten pies by to tak raz zrobił ze strachu, bo ton głosu, bo pies nie zna znaczenia słów, rozumiemy? Ale ćwiczenia muszą być takie, że, tak jak tłumaczyłem wcześniej, pies się ma tym bawić. No pięknie mój! A ty umiesz siadać? Umieją siadać? No pięknie, Tobi! Tak, super! Piękny Tobi. Popatrzcie się, jaki on jest piękny. Tobuś, bo se jajuszka ugnieciesz. No, a usiądź ładnie. No pięknie, mój ty skurczybyku kochany. No pięknie, ty moja bestyjko, tak. Dobry Tobi. Super Tobi. Widzisz, coś tam zauważył? Ja zwróć uwagę, co ja zrobię, patrz. Patrz uważnie. Czekaj, bo ta smycz jest teraz źle. Tobi, do mnie, okej. Pięknie, tak. Super Tobi, tak. Super Tobiś, tak. I patrz teraz, on już powinien zareagować na samą reakcję smyczą. Zwróć uwagę, patrz. Okej, no pięknie. Dobrze, Tobi. Popatrz, ktoś tam idzie, no, pozwolimy mu. Też se musi powąchać. Oznaczyć teren, nowy teren. Tak. Pies nie może decydować za siebie. My decydujemy za psa, tak? Widzisz, on mnie ciągnie, ja mu na to pozwalam, no nie, bo to pierwsza lekcja, tak? Ale zwróć uwagę teraz, jak się skomunikuje z nim yy, smyczą, tak? Jeszcze raz.
Pięknie, mój przyjacielu, tak. Tobi, okej, siad, pięknie, dobrze. Biegaj. No i tak z nim będziemy pracować. Usiądź ładnie. Tobi, siad, siad, pięknie. Mój kochany Tobi, okej. Jeszcze raz na koniec. Pies musi być w szkoleniu szczęśliwy. Ogon musi chodzić. Tułów cały musi chodzić. Widzicie, ja mu pozwalam decydować w takich sytuacjach, ale jak on jest na pierwszej lekcji. Ale jak będzie następna lekcja, to zwróć uwagę. Okej, Tobi? Teraz mu nie pozwolę, ale przez sekundę, jak będzie chciał pociągnąć, patrz. Siad. Siad, Tobi. Siad. Super, Tobi. Pięknie. Zwróć uwagę. Teraz mu nie pozwalam. Okej, możesz. Nie pozwalam. Okej, możesz. Rozumiesz? Czyli tutaj my decydujemy za Amstaffa, no nie? Nie on decyduje sam za siebie, tak? No. Tobuś! Pięknie, no fajnie, że przyszłeś, cieszę się. <laughs> Piękna rasa. A ruchowa? Pięknie, Tobi. W szkoleniu psa ważne jest nasze ruchy, nasza modulacja tonem głosu, nasze samopoczucie. Pies odczuwa nasze emocje. My musimy być wyciszeni i spokojni. Rozumiesz? Patrz uważnie na komunikację z myszą. No pięknie! Super! Patrz na ogon. Możesz wyłączyć.